Jak będzie gotowe, to będzie zrobione. Jak będzie gotowe, to będzie zrobione. Tam się parę osób upominało, żebym nagrał recenzję jakiegoś anime, co tam się wchodzi na wieżę, no to ten, to zaczynamy. Ja idź mi z tym, to nie o to mi chodziło. A niechaj animcowie wżdy postronni znają, że Sword Art Online nie gęsi, że swój ark z wchodzeniem na wieżę mają. Trochę poczekaliście, co? Rok! Może najpierw powinienem powiedzieć o przyczynach, dla których ta recenzja tak późno się ukazuje? Ale właściwie to konkretną jestem w stanie wymienić tylko jedną. Lenistwo! Tym razem mam nadzieję, że recenzja będzie bardziej sprawna, bo napisałem sobie do niej skrypt. O, AuronN taki profesjonalny. Co prawda na początku wspomniałem, jakbyśmy mieli omawiać tylko jeden ark alicyzacji, ale tak naprawdę będziemy tutaj omawiać również ten drugi, najnowszy, czyli War of the Underworld. Będzie całość w jednym miejscu, chociaż do tego drugiego arku spróbuję się odnieść raczej krótko. A krótko generalnie dlatego, że nie mam o nim zbyt wiele do powiedzenia, a już na pewno niezbyt wiele dobrego. Do rzeczy! Na początku chciałbym powiedzieć, że pierwsze dwanaście odcinków S A O Alicization, mimo tego, że miało swoje problemy, dla mnie i tak jest jedną z najbardziej błyszczących opowieści w tej serii. A od trzynastego odcinka Alicyzacja niestety ten blask zaczyna dla mnie tracić. Ale na szczęście do końca pierwszej serii tylko powoli. Cała druga część Alicyzacji, o podtytule Rising, dość jasno podkreśla fakt, że będzie to ark o wspinaniu się na wieżę. Nie! No więc druga część skupia się na wspinaczce na wielopiętrowy apartamentowiec pani Quinelli, czyli naszej głównej antagonistki. A skoro już przy niej jesteśmy, to może od niej zacznijmy omawianie postaci. Quinella jest potomkinią rodu królewskiego, która zaczęła zgłębiać istniejącą w grze magię, a ponieważ jest ona napisana bardziej w formie suchych poleceń niż rzeczywistych inkantacji, to można powiedzieć, że Quinella rozkminiła kod gry, w której istnieje jako N P C. Swoją drogą, czy tylko mnie po jakimś czasie zaczęły po prostu denerwować te przesadnie długie, pozbawione jakiejkolwiek finezji, powtarzane w kółko komendy w stylu System call generate fire element arrow shape discharge. Przecież jakby czarodzieje w rzeczywistości. Tak, czarodzieje w rzeczywistości, tak. Robili takie długie inkantacje, to już by ich tam przecież na miejscu mieczem zaciupali przez ten czas. Trochę to śmieszne, że w Underworld, które oparte jest o emulację duszy, magia jest napisana w taki prymitywny i niewygodny sposób, a już w takim Alfheim czary potrafiły być inkantowane ładnymi słowami z jakiegoś czarodziejskiego języka. Taki no niby progres, ale jednak regres, tak? W końcu Alfheim to było tylko V R M M O. Tylko, my nawet czegoś takiego nie mamy.
W każdym razie Quinella, rozkminiwszy funkcjonowanie całego systemu gry, doszła do wniosku, że może zacząć go kontrolować. Kto by przegapił taką okazję? Więc nasza szanowna pani administrator, jak się później nazwie, przywraca sobie ze starej baby wygląd młodej dupencji i przejmuje kontrolę nad jasną stroną świata, bunkrując się we wspomnianej już wcześniej wieży, po której nasi protagoniści będą się wspinać. Cóż, jak dla mnie Quinella nie jest ani dobrym, ani złym antagonistą, można ją umieścić gdzieś po środku, ale i tak w porównaniu z następnym głównym złym S A O, który pojawia się w następnym sezonie, to ona błyszczy po prostu jak wygolone jaja na słońcu. Ale o następnym wrogu porozmawiamy sobie później. Mam dla niego specjalne miejsce w piekle. No, główną rolą pani administrator jest w gruncie rzeczy to, żeby Kirito i Eugeo mieli jakiś powód do wspinania się na wieżę, a także świecenie dupą i cycem. To drugie chyba nawet bardziej. I tutaj pojawia się moje pierwsze rozczarowanie. Naprawdę pierwsze? Dopiero pierwsze? <laughs> Bo jakimś cudem twórcy potrafili powstrzymać się od początku alicyzacji od fanserwisu, tworząc we mnie złudną nadzieję, że może jednak S A O otrzyma całkowicie poważną historię. A gówno! Dupa i cycki ważniejsze muszą być. Czy to jakoś bardzo przeszkadza? Niekoniecznie, w końcu niech pierwszy rzuci kamieniem ten, co... Jak to, co ja napisałem, kurwa? W końcu niech pierwszy rzuci kamieniem tym, kto nie czerpie wzrokowej przyjemności z oglądania kreskówkowych krągłości. Ale rym. Teraz pewnie powinienem zostać obrzucony kamieniami, bo oprócz tego, że nie mam racji, to jeszcze wydały się moje fetysze. No ale nic. Co u Quinelli trzeba zaliczyć na plus, to jej całkiem interesująca filozofia miłości, gdzie uczucia wyrażane są poprzez kontrolę i władzę. Nie różni się to aż tak bardzo od pewnych miłosnych patologii z naszego prawdziwego świata, więc motyw całkiem naturalny i ciekawy, tym bardziej jeśli spojrzymy na to z perspektywy, że tego typu podejście wytworzyło się w instancji sztucznej duszy. Od pani administrator bardzo chętnie przejdę do mojej ulubionej nowej postaci, która pojawia się w tym arku. Chudelkin. <laughs> Nie spodziewaliście się tego, co? Tak samo jak nikt nie spodziewa się pieprzonego Chudelkina na ekranie i wszyscy dostają pierdolca, jak tylko się pojawia. Nie zrozumcie mnie źle, ten zasrany błazen jest postacią, której szczerze z całego serca nienawidzę i nic mnie nie cieszyło w tym arku jak jego zgon. Ale właśnie to jest najlepsze w jego kreacji, że bez problemu wywołuje niechęć i odrazę, a więc zdaje mi się docelowe emocje, które autor chciał jego postacią uzyskać. Nie musimy lubić postaci, żeby była po prostu dobrze napisana. Przecież dobry antagonista to w bardzo wielu przypadkach właśnie taki, którego nie lubimy, prawda? Niestety pochlebne słowa trudno będzie znaleźć dla wszystkich spotkanych po drodze na wieżę rycerzy integralności. Praktycznie żaden z nich nie wprowadza nic interesującego do świata przedstawionego. Wszyscy są po prostu wierni sprawie, pewni siebie i każdy jeden obskakuje w pierdziel od Kirito i Eugeo w duecie bądź solo. Swoją drogą to widząc, że nasi protagoniści oszczędzają kolejnych pokonanych przeciwników, od razu miałem wrażenie, że dzieje się tak tylko po to, żeby uzupełnić kadrę postaci dla następnego arku. I nawet się kuźwa nie pomyliłem. Oczywiście wszystkie te walki są wizualnie imponujące, przyjemnie się je ogląda, a interakcje w nich zawarte mają rzeczywisty wpływ na przyszłe wydarzenia, Więc nie powiem na pewno, że są pozbawione wagi, tym bardziej, że stanowią trzon wspinania się po wieży. Nawet nie próbuj! Chciałbym powiedzieć coś więcej o tych wszystkich rycerzach, ale rzeczywistość, przykra rzeczywistość, pozwolę sobie nadmienić, jest taka, że żadnemu z nich nie poświęcono wystarczająco dużo czasu antenowego, żeby jakkolwiek się z nimi zaprzyjaźnić, zacząć się nimi przejmować. No może warto wspomnieć o Berkulim, pierwszym z rycerzy integralności. To jest ten gość z legendy o zabójcy lodowego smoka i jego miecz chyba dzierżył Eugeo, jeśli dobrze pamiętam. Dla nas wszystkich to jest cenna lekcja, żeby sprzątać po sobie swoje zabawki, bo inaczej ktoś może jedną znaleźć i cię nią kurwa zabić. No to teraz czas porozmawiać o naszej wesołej gromadce, czyli Harry, Ron i Hermiona. Yy, wróć, yy, Kirito, Eugeo i Alice. Kirito jest Kiritem nawet jeszcze bardziej niż był w poprzedniej części, bo wtedy jeszcze dopuszczał Eugeo do akcji, a teraz praktycznie wszystko robi sam, wielokrotnie ratując swojego kompana z opresji. Eugeo, nad czym bardzo ubolewam, niestety w tym arku wypada z roli równorzędnego z Kiritem bohatera. Najlepiej widać to po tym, że Eugeo, mając tak naprawdę największą motywację do tego, żeby wspinać się na wieżę, bo przecież obiecał sobie, że uratuje Alice, przez całą wspinaczkę nie wchodzi w ani jedną konkretną interakcję ze swoją utraconą przyjaciółką. A kto wchodzi? Kirito wchodzi! Scena, w której Kirito i Alice zostają zrzuceni z wieży i muszą mimowolnie współpracować, żeby do niej wrócić, jest jedną z lepszych scen w tym arku. Ale nie mogę przeboleć tego, że to Kirito, a nie Eugeo, miał okazję zbudować z Alice relację. W tym samym czasie Eugeo idzie walczyć z Berkulim, co daje mu jakieś pole do popisu, ale po pokonaniu go zostaje porwany przez Chudelkina i przekonwertowany na rycerza integralności. Co więcej, sam podejmuje decyzję o poddaniu swojej woli Quinelli. I ja naprawdę długo się zastanawiałem, jakie motywy stały za jego decyzją i dopiero zrozumiałem tak naprawdę w trakcie tworzenia tej recenzji. Eugeo po prostu uświadomił sobie, że jest postacią poboczną swojej własnej historii. Nie dano mu nawet wziąć udziału w scenie z Alice, chociaż wszystko, co do tej pory zrobił i poświęcił, wydawałoby się, miało prowadzić właśnie do tej sceny. To najbardziej tragiczna postać w całym S A O. Pomimo swoich starań zawsze był na drugim miejscu, a jego śmierć, mimo że wzruszyła mnie do łez, nie posiadała według mnie odpowiedniej wagi dla całej historii. Również boli mnie, że w następnym arku to Alice jest nazywana jakąś mityczną kapłanką światła i to tylko dlatego, że przełamała pieczęć oka. Wszyscy mają nagle gdzieś fakt, że Eugeo zrobił to pierwszy, a jego scena przełamania pieczęci miała dużo większy ładunek emocjonalny niż Alice, która na ścianie wieży stwierdziła, że okej, wyzwalam się spod kontroli umysłu i BUM! Wyzwoliła się, się. Się wyzwoliła. W ogóle Alice bardzo mnie rozczarowuje w całej tej historii. Jest bardzo bierna i nie wydaje się mieć żadnej własnej motywacji.
Nieszczególnie dostrzegam w jej decyzjach jakiś osobisty interes. A to bardzo niedobrze, bo w następnym arku, War of the Underworld, przejmuje rolę głównego bohatera. I niestety nieszczególnie da się ją w tej roli lubić. Wyzwolona Alice chce być po prostu dobra i ratować świat. Niby na kimś jej tam zależy, ale w porównaniu z tym, jak te osoby odnoszą się do niej, jej relacje wydają się być takie no, bierne i płytkie. Już tutaj trochę przechodzę do następnego arku, ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze chcę poruszyć temat y, ostatecznej walki z panią administrator. Walka ponownie jest wizualnie atrakcyjna i od początku do końca cieszy oko. Szczególnie, że połowa tej walki to oglądanie Quinelli w negliżu.
Oh, you touch my tra-la-la.
Ale nie rozumiem jednej decyzji. Dlaczego pośród final bossów tego arku znalazł się golem z mieczy? Dlaczego sam Eugeo zostaje przemieniony w jakiś kuźwa miecz? Dlaczego akurat miecze? Czy Reki Kawahara przypomniał sobie, że Sword Art Online ma słowo miecz w tytule i stwierdził, że trzeba to jakoś wykorzystać? Według mnie to jest wręcz nadużycie tego motywu. Golema z mieczy jestem jeszcze w stanie nawet zrozumieć, ba, podciągnę go nawet pod ciekawą wariację na temat golemów w ogóle. Ale Eugeo zmieniający się w miecz to jest najbardziej lamerska przemiana, jaką widziałem w anime. Aha, no i trzeba zaznaczyć, że Cardinal, która gdzieś tam się przewija przez cały ten ark, ginie w walce z Quinellą. I autentycznie nie rozumiem, dlaczego Kirito zwył się przy tym jak szmata. Gościu, widziałeś ją w życiu trzy razy, a na samą tę wieżę to wspinaliście się w sumie może z godzinę dwadzieścia. Tempo przywiązywania się godne zmokłego burka spod klatki, który przywiąże się i będzie ci wierny tylko dlatego, że nie strzeliłeś mu kopa, jak go mijałeś. Oczywiście kochajcie zmokłe burki spod klatek, one też zasługują na miłość. Okej, więc chyba właściwie tyle z mojej strony na temat arku Rising. Na pewno da się powiedzieć więcej, ale wydaje mi się, że to, co powiedziałem, jest wystarczająco kompleksowe. W ramach takiego interludium może wypowiem się teraz na temat obydwu openingów. Obydwa są sympatyczne, ładnie zrobione, miło się je ogląda. Muzyka utrzymuje się w konwencji poprzednich openingów S A O, więc twórcy podeszli do sprawy konsekwentnie. Jeśli do czegoś miałbym się przyczepić, to trzeci opening Alicyzacji wydaje mi się trochę zbyt lekki, jak na brutalność wydarzeń, które mają miejsce w samej treści. Ale ogółem jest spoko, to jakby to są openingi S A O, tutaj nie oczekiwaliśmy rewolucji, w porządku. Ja tutaj napisałem... <laughs> Ja tutaj napisałem w skrypcie, że nie będę się rozgadywał na temat arku Wojny Podziemia, ale widzę, że sam skrypt o arku Wojny Podziemia ma jedną stronę więcej niż, <laughs> niż, niż Rising, więc chyba jednak się rozgadam. No to może jakaś ładna sklejeczka na początek.
Zacznijmy może od pozytywów, bo pierwszy odcinek tego arku wyrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Widok bezradnego Kirito pchanego na wózku inwalidzkim, nie mogącego się rozstać z mieczami swoim i Eugeo, to naprawdę wywołuje emocje i przede wszystkim po raz pierwszy w serii łamie stereotyp przekoksowanego Kirito, któremu nic nie jest straszne. Nie łamie się za to stereotyp haremu, do którego na przestrzeni tego arku dołączają kolejne dziewczyny, nawet te, które Kirito już spotkał i które nie miały z nim żadnej głębszej relacji. I nawet pomimo tego, że Kirito jest pieprzonym warzywem przez cały ten ark. I to jest dla mnie tak wybitnie bolesne, bo brak haremów alicyzacji, przynajmniej na początku, to była dla mnie kolejna złudna nadzieja, którą dał mi właśnie pierwszy sezon. Uważam ten element za absolutnie zbędny, szczególnie że S A O to anime akcji, a nie jakieś tam ecchi. Może nawet na początku było to dla mnie w jakiś sposób zabawne, ale na obecnym etapie wywołuje we mnie grymas pożałowania. I mam głęboką nadzieję, że nie tylko we mnie. Kurde, miałem zacząć od pozytywów. Ale faktycznie, tak jak mówiłem na samym początku, nie jest ich tutaj zbyt wiele, przynajmniej dla mnie. Będę krytykował! Ale jeszcze chwilę będzie przyjemnie. Szanuję wszystkie sceny, w których w ogóle pojawia się Kirito. Kiedy Roni i Tize dowiadują się o śmierci Eugeo, kiedy dociera do niego Asuna, w sensie do Kirito. Te wszystkie momenty mają gigantyczny ładunek emocjonalny i faktycznie mnie osobiście wzruszyły. I jednocześnie rzuca mi to wszystko kontrast na największą wadę War of the Underworld. Brak wyraźnie zarysowanego protagonisty. Przerabialiśmy to już w drugim sezonie Tokyo Ghoul, prawda? Przerabialiśmy. Wszystkie poprzednie sezony S A O przyzwyczaiły nas do Kirito jako bohatera absolutnie na pierwszym miejscu, przy którym nikt nie ma szansy zabłysnąć. Alicyzacja na początku próbowała nieco przełamać ten trend postacią Eugeo, ale przy wspinaczce na wieżę wszelkie wątpliwości rozwiano. I tutaj pan Kawahara, wyłączając głównego bohatera z historii, w której zawsze grał pierwsze skrzypce, obnażył nijakość każdej innej postaci w swoim uniwersum. Nagle się okazuje, że wszystkie postacie w tym anime są po to, żeby robić Kirito za tło, a gdy nagle Kirito znika i wszystko wpada w ręce pobocznych bohaterów, całość wybucha widzowi w twarz nijakością. Twórcy bardzo mocno na miejsce głównej bohaterki chcą wepchnąć Alice. Ona z kolei wydaje się być co najmniej nieszczególnie chętna do tej roli. Nawet jej sceny z Kirito pokazują, jakby miała ochotę krzyknąć: Kirito, obudź się, ja już nie chcę być główną bohaterką. Alice nawet nie przypomina sobie, kim faktycznie była, chociaż przybywa do swojej rodzinnej wioski, widzi to wszystko, co przeżyła w dzieciństwie, spotyka się z ludźmi, których znała. W ogóle dlaczego Eldri dostał wylewu na samo wspomnienie o swojej rodzinie, a Alice, mając to wszystko przed sobą, nawet na milimetr nie wysunęła tego pieprzonego kryształku z czoła? Przecież to było wszystko, co Eugeo walczył, a nagle wszyscy zaczynają się zachowywać tak, jakby Nikt na to nie liczył w żadnym momencie? E? Gdzie jest Selka płacząca, że Alice jej nie poznaje? Gdzie jest Alice, która po przypomnieniu sobie całej tej historii, tego wszystkiego, co przeżyła, gdzie jest, kim tak naprawdę była? Gdzie jest ta Alice, która po tym wszystkim wręcz załamuje się psychicznie? Bo okazuje się, że po jej wejściu na Dark Territory cała jej rodzinna wioska mają za wroga publicznego. Gdzie? Ogółem cały ten ark skupia się na wielkiej bitwie między siłami światła i ciemności, bo po zgonie pani administrator nie ma już żadnego autorytetu, który powstrzymałby mroczne armie przed atakiem na królestwa ludzi. I wygląda to wszystko dla mnie jak niezbyt udany zlepek kilku historyjek z dwóch różnych stron frontu. Od tej pory alicyzację ogląda się wyłącznie dla bardzo ładnych doznań wizualnych. S A O zawsze reprezentowało sobą bardzo ładny poziom kreski i animacji, a Alicization jeszcze bardziej podbija poprzeczkę, wyglądając najładniej spośród wszystkich serii telewizyjnych. Lepiej wygląda tylko film Original Scale. Tutaj niestety próżno szukać jakiejś zawiłej intrygi. Wszystkie postacie mają tam potencjał do tego, żeby być ciekawe. Część z nich znamy już z poprzedniego arku, ale wszystkie ich opowieści, które mają ten potencjał, wszystkie są zamknięte w obrębie jednego odcinka. W sensie jednego odcinka na, na postać, ale to chyba oczywiste. Potrafiłem się zaangażować w historię Eugeo, śledzić go, polubić go, płakać przy jego śmierci, właśnie dlatego, że dostałem wystarczająco dużo czasu, żeby go spędzić, żeby się z nim zaprzyjaźnić. Wojna Podziemia próbuje mi tymczasem wepchnąć przykrą historię Shasty i Luvii z Mrocznego Frontu, kochanków zabitych przez nowego antagonistę. Pokazuje Renriego, który w ogóle nie wiem co robi w szeregach Rycerzy Integralności, bo jest pizdą chowającą się po stodołach i jaja wyhodowuje dopiero w trakcie swojego odcinka. Dostajemy smutny widok orków, którzy z jakiejś przyczyny wyglądają jak świnie, którzy poświęcają swoje dusze tylko po to, żeby mroczni magowie mogli naładować swój kolejny atak. Mamy Eldri, który w ostatnim akcie poświęcenia przebija licznik H P na minus i przywódcę pięściarzy, który nie pierdoli się z tematem i zamiast złamać pieczęć oka, po prostu sobie to oko wyrywa. To jest mnóstwo fajnych momentów, z których ja osobiście nie potrafiłem czerpać takiej przyjemności, jaką pewnie by się ode mnie oczekiwało. A to dlatego, że postacie, które w tych momentach uczestniczą, nie wywołują we mnie odpowiednich emocji. Ja nie miałem czasu, żeby te emocje nabrać. Ten sam błąd popełnił drugi sezon Tokyo Ghoul. Właściwie kolejne też. Rzucił nam w ryja kilka wcale niezłych historyjek, które nie mają prawa nas zainteresować, bo jest ich za dużo i dostają za mało czasu antenowego. No i oczywiście, kiedy wszyscy chcą być protagonistami, to nie jest nim nikt, a na tym zawsze każda historia cierpi. A już w ogóle absolutnym kuriozum w tym sezonie jest scena, w której na ekranie pojawia się jakaś koleżanka Fanatio, dosłownie tylko po to, żeby zasłonić ją przed jakimś atakiem I zginąć. A my na wytłumaczenie histerii pani rycerz dostajemy krótki flashback, z którego wyczytać można... No, znały się. Halo, jak ja mam poczuć prawdziwe emocje przy czymś takim? I tutaj będzie bardzo mało płynne przejście, bo nie miałem pomysłu, jak to przesiąść w materiale. Ale będziemy teraz rozmawiać o naszym nowym antagoniście i nie będziemy dla niego mili. Pan Mroczny Lord Vecta. W rzeczywistym świecie ma chyba nawet jakieś imię, ale nie pamiętam. Postać według mnie do oporu sztampowa i nudna. Koleś dostaje nawet jakieś krótkie backstory, w którym okazuje się, że jest jakimś jebanym psychopatą, który myśli, że czuje smak czyjejś duszy? Facet jako dzieciak zabił swoją koleżankę, bo chciał sprawdzić, jak to jest. Teraz jest żołnierzem w jakiejś najemnej jednostce wojskowej. E? Co? Dzieci z takim portfolio wysyła się do poprawczaka, a nie do wojska. Co to kurwa jest? Aha, no i skoro już jesteśmy przy temacie, to mamy w dalszym ciągu jakiś kawałek wątku w prawdziwym świecie, który jest tak biedny, w sensie świat, nie wątek. Nie, wątek, nie świat. <laughs> W każdym razie jest tak biedny, że na przełomie sezonów po prostu przestał mnie interesować. Wszystko skupia się na jakimś pseudozbrojnym ataku ze strony Ameryki, bo Trump się boi, że Japonia będzie miała nieskończoną liczbę samodzielnie myślących robotów na swoich usługach, czy coś. Generalnie wszyscy chcą dotrzeć do Alice, bo jest kapłanką światła, bo przełamała tę pieczęć oka, ale po co oni chcą to zrobić, to ja do tej pory nie zrozumiałem. Niech mi ktoś wytłumaczy. Bez wątpienia z oglądania War of the Underworld czerpałem najmniej przyjemności w porównaniu z całą serią S A O. Ale mimo to siadałem regularnie do kolejnych odcinków i z pewną dozą niecierpliwości nawet czekałem na kolejne tygodnie emisji. Dlaczego? Chyba powodował mną pewien syndrom przywiązania, jak w starym dobrym małżeństwie, gdzie w sumie ma się siebie już nawzajem dosyć, ale jednak miłość ma większą siłę przebicia. Gdzieś tam wewnątrz mnie przez cały ten sezon było oczekiwanie, że może jednak w jego ramach Kirito wreszcie się obudzi, przynajmniej w ostatnim odcinku. No się kuźwa nie doczekałem! Ale w trailerach następnej części jest już jasno pokazane, że nasz czarny szermierz wyjdzie ze stanu warzywa, co było oczywiście przewidywalne, ale i tak mocno na to czekam. Na sam koniec chciałbym się odnieść do jeszcze jednego problemu. Oczywiście ja go uważam za problem, pewnie nie wszyscy tak to ujmą. Mianowicie na końcu do gry wchodzi Sinon. Z materiałów promocyjnych wiemy też, że będzie tam Leafa. I szczerze powiedziawszy, tak jak bardzo się cieszyłem, że część starej kadry wkroczy do akcji, tak z perspektywy czasu odnoszę wrażenie, że wcale nie chcę oglądać starych ryjów w nowej odsłonie, bo Asuna, Sinon i Leafa właściwie nie mają osobistego interesu w udaniu się do podziemia. Robią to tylko dlatego, że ktoś musi ratować Kirito. Nie są częścią tego świata, nie poznały go, nie spędziły w nim tyle czasu co Kirito, nie miały okazji go pokochać i poznać w nim jakichś swoich osobistych motywów. Nie mają żadnego wewnętrznego punktu odniesienia, tylko zewnętrzny. Poprzednie arki S A O właśnie bardzo dobrze się oglądało, mimo tego, że to oczywiście, że były takie błahe historie, ale dobrze się oglądało, bo zawsze była jakaś tam postać, która miała jakiś personalny, osobisty interes. W pierwszym sezonie Kirito i Asuna chcieli wydostać się z S A O i zacząć wspólne życie w realnym świecie. Potem Kirito chciał ratować swoją ukochaną. Dalej mieliśmy Sinon i bardzo dobry motyw mierzenia się ze swoimi traumami z przeszłości. Również bardzo osobista i poruszająca historia.
Wątek Yuki, scena jej pożegnania w wirtualnym świecie to jest przecież profesjonalny wyciskacz łez. Przynajmniej dla mnie. Nawet Original Scale miało dość smutny motyw czyszczenia wspomnień z S A O, gdzie Asuna płakała, bojąc się, że Kirito zostanie wymazany z jej pamięci. Mnie się wydaje, że to właśnie te indywidualne historie, personalne kwestie budują nasze więzi z fikcyjnymi postaciami. A w War of the Underworld nie za bardzo coś takiego można uświadczyć. Tutaj wszyscy są po prostu, nie wiem, ratować świat. Tak naprawdę jedyną postacią, która prócz Kirito w alicyzacji miała jakieś realne, indywidualne pobudki, był Eugeo. Jego charakter wyszedł najlepiej w całej serii. Rest in peace, Eugeo. Na zawsze pozostaniesz w moim sercu. To będzie tyle z mojej strony. Wiem, że nie powiedziałem o wszystkim, ale jeśli chcielibyście się odnieść do jakiegoś tematu, o którym nie wspomniałem, to oczywiście zapraszam was do komentarzy. Chętnie też dowiem się, jakie wy macie zdanie na temat całokształtu alicyzacji do tej pory. Przepraszam, że nie było jakoś bardzo śmiesznie, ale zależało mi na tym, żeby jakoś w miarę kompleksowo i merytorycznie ta recenzja wyszła. I tak nie wyszła. I teraz weź, człowieku, zmontuj to w dwa dni, bo zaraz wychodzi nowy sezon i trzeba będzie go recenzować na bieżąco. Aaaa! Łapę w górę zostawcie. Cześć!